Z drugiej strony, a propos tych informacji, które napływają do kredytobiorców czy do posiadaczy kredytów frankowych, w tym roku szczególnie przebija się taka, że to banki straszą, czy mówią o tym, że będą pozywać frankowiczów panie mecenasie, za bezumowne korzystanie z kapitału, to na tym to polega?
No, panie redaktorze, banki zawsze straszą, taką mają politykę. Jak czekaliśmy na wyrok TSUE, to straszyły, że padnie sektor. Wyrok TSUE był w 2019, mamy już końcówkę 2021 i sektor ma się dobrze i nawet odnosi rekordowe wyniki, więc tak naprawdę banki mają taką politykę, która ma na celu po prostu zniechęcić, czy też wzbudzić niechęć osób.
No tak, ale wtedy nie było informacji o tym, że będą pozywać frankowiczów. Teraz te informacje się przebijają, więc pozywają czy nie?
Oczywiście banki podejmują kroki prawne, żeby swoich roszczeń dochodzić, bądź to wzywają klientów do zapłaty czy to kapitału, czy też kapitału i bezumownego korzystania z kapitału. Być może pierwsze powództwa też się już zdarzają, o tym było głośno w mediach, że banki będą pozywały i zapewne takie powództwa składają. Natomiast trzeba sobie powiedzieć otwarcie, że do tej pory nie zapadł żaden wyrok, który by przyznał rację bankom, że takie wynagrodzenie im się należy. Nie ma też żadnych podstaw prawnych, żeby tego typu roszczeń dochodzić. To jest roszczenie, które banki sobie wymyśliły i na siłę próbują kreować rzeczywistość, że mają podstawy, żeby tego dochodzić. To oczywiście, gdyby sąd tak roszczenie zasądził, to byłoby to po prostu sprzeczne nie tylko z dyrektywą, ale i z całym porządkiem prawnym i zasadą czystych rąk, że ktoś, kto sam nie spełnia zasad współczucia społecznego, powołuje się potem na to, żeby te roszczenia mu się po prostu należą. I tutaj się oczywiście to zawsze kojarzy z tym, że banki są zawsze bardzo kreatywne i szukają różnych możliwości. Najlepszym dowodem jest na to, że mamy już kilka wyroków TSUE i kilka wyroków Sądu Najwyższego, które wprost mówią, że nieuczciwego kursu nie możemy zastąpić innym miernikiem wartości, tutaj kursem średnim NBP, a banki mimo to i tak powołują się na jeden węgierski wyrok TSUE, który wskazał, że na Węgrzech można było ten kurs średni zastosować, a TSUE wyraźnie tam w punkcie chyba 17 tego roku wskazał, że sprawa państwa Dziubak jakby nijak ma się do sprawy węgierskiej, bo tam jest po prostu inne ustawodawstwo i u nas takiego ustawodawstwa nie ma, a banki i tak mimo wszystko próbują wskazywać, że jest to dla nich jakaś szansa, więc banki będą szukały swojej szansy, natomiast roszczenia za bezumowne korzystanie są po prostu bezzasadne.
A frankowicze się boją tego, że jak rozmawiacie z nimi, to pytają o to, czy bank może ich pozwać i czy to w drugą stronę się nie obróci przypadkiem?
Tak, tak. Często o to pytają, natomiast to jest taki trochę mit, wydaje mi się, który krąży i który rzeczywiście, no, trudno się z tym nie zgodzić, że to jest taki element, którym banki straszą. W naszych sprawach bodajże 1/10 000 naszych klientów została pozwana po prostu o to bezpodstawne używanie kapitału, które jest bezpodstawne.
My oczywiście chętnie tych klientów obronimy. Natomiast klienci o to pytają, ale na pewno nie przeszkadza im to w tym, aby tej drogi sądowej unikać i aby po prostu nie działać. Wystarczy to klientom wytłumaczyć, wskazać, tak jak mecenas tutaj jasno powiedział, że jeszcze ani jedna tego rodzaju sprawa nie została rozstrzygnięta na korzyść banku. Natomiast można bez kłopotu znaleźć rozstrzygnięcia, które są korzystne na rzecz kredytobiorców frankowych.
Ja myślę też, mecenasie, że w kwestii dotyczącej właśnie bezumownego korzystania z kapitału warto też wskazać na kwestię dotyczącą przerwania biegu przedawnienia, bo no, banki są pod ścianą, więc można powiedzieć, że no, to są takie środki, które no, muszą podejmować.
Tak.
Muszą podejmować, jeżeli chcą podjąć pewną akcję defensywną.
Mhm.
Natomiast tutaj o jeszcze jednej rzeczy warto wspomnieć, że my gdzieś tam w przeszłości projektując, kiedy ewentualnie takie roszczenia mogłyby się pojawić, zakładaliśmy, że to będzie po wygranej sprawie, kiedy już jest wyrok prawomocny, klient ma już tą nieważność przez sąd uznaną. Natomiast pewnym aktem desperacji jest składanie takich pozwów czy wezwań w momencie, kiedy postępowanie jest jeszcze w toku, bo tak naprawdę takie zachowanie banków, kiedy żądają kapitału czy opłat za korzystanie z kapitału, tak naprawdę same uznają, że ich umowy są nieważne, bo tylko w takiej sprawie możliwe jest żądanie takich roszczeń. I już są pierwsze takie interpretacje płynące z sądów, że sądy uznają, że skoro takie roszczenia się pojawiły w trakcie trwającego postępowania, to tak naprawdę jakby bank uznał, że jego umowa jest nieważna, skoro idzie już o krok dalej i żąda czegoś związanego z tą nieważnością.
Czyli banki same sobie strzelają w stopę?
Dokładnie.
Można tak.
Tak, mimo że nie ma jeszcze orzeczenia pierwszoinstancyjnego, to się pojawia właśnie tego typu roszczenie, że w sprawie, w której kredytobiorca wytoczy powództwo bankowi o stwierdzenie nieważności umowy kredytowej, czy też jej odfrankowienie. Sąd nie uznał jeszcze, że umowa jest nieważna, ale już bank twierdzi, że jest nieważna i dlatego prosi o zwrot kapitału wraz z wynagrodzeniem.
Panie redaktorze, mamy takie błędne koło, bo bank uznaje w powództwie klienta, że umowa jest uczciwa i ważna.
Czyli ułatwia decyzję sądowi, tak?
Jednocześnie w wezwaniu do zapłaty wskazuje, że to klient się powołuje na tą nieważność, ale skoro się powołuje, to my chcemy zwrotu naszych roszczeń z tytułu nieważności. No to albo coś jest ważne, albo coś jest nieważne. Jeżeli jest nieważne, to się tego mogę domagać. Jeżeli jest ważne, to się tego nie mogę domagać. To jest bardzo proste. Banki tutaj próbują jakoś zakrzywiać czasoprzestrzeń, mam takie wrażenie, i same sobie strzelają stopę, co oczywiście pewnie będzie przez pełnomocników wykorzystywane w toku procesu, no bo takie pismo można potraktować jako po prostu uznanie roszczenia i w związku z tym sąd powinien to klientowi szybciej zasądzić.
A były już jakieś przypadki decyzji sądu na podstawie takich wezwań banków, czy jeszcze nie? Czy to jest nowość?
Ja się w swojej praktyce jeszcze z tym nie spotkałem, bo to jest po pierwsze nowe i my dopiero będziemy to testowali, ale z rynku dobiegają informacje, że już takie pierwsze pisma były przedkładane i spotykają się z aprobatą sądów.